Siemaneczko, z tej strony DIIM2 i dziś zapraszam was na odcinek bardziej już świąteczny z Lola. Dobrze słyszycie, z Lola. Znowu Aszka. Darek, czy ty grasz jakimiś innymi postaciami niż Aszka? Gram, owszem, gram. Że to jest Ultra Rapid URF Fire. To tutaj wszystko jest zupełnie inne. Tutaj jest niby 40 DMG. A zaraz sami zobaczycie, że to DMG jest o wiele, o wiele większe. Zobaczmy, jak to wszystko pójdzie, bo się zastanawiam. O, co my tu mamy? Zyrę i kościotrupa. Skille są naprawdę bardzo szybko. Pewnie graliście w Urfa. Co to jest za postać? A. Brawo, da się trafić. Zyra zaraz się cofnie, niestety. Nie da się zabić. Ogólnie te muszą podejść bliżej. A się leczą teraz cwaniaczki. Ale niech podejdą bliżej, niech podejdą, załatwimy Zyrę tym. To się nazywa podpalenie. Może uda się załatwić w ten sposób, żeby padła. A FPS-y nawet nie macie co patrzeć, bo i tak oglądacie to w 30. Ha, ha, ha. Tak, jestem zły. No nie no, Zyra cofnij się. Jebut. Pierwsza krew, 400? Chyba tak, to mnie się bardzo podoba. To jest Syndra. Gejo, G, co to znaczy, że gratulacje czy coś? Mam nadzieję, że uda się zrobić to, co chciałem zrobić dzisiaj, czyli 6 filmików ogólnie, rzecz biorąc. Ten dzisiejszy to jest drugi. Zdradzić wam, co jeszcze będziecie mieli. Będziecie jeszcze mieli coś takiego jak Kradosa. Na pewno. Pewnego gameplaya, na którego już teraz zapraszam. O, City Skyline. Znowu podpalenie. Dawaj, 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 dawaj. Wierzę w ciebie. 2-0, dziękuję.
Jak grać to po całości, a nie się obijać. Ogólnie powiem wam, że URF jest o tyle fajny, że tutaj ten cooldown skill jest po prostu genialny. Na razie jest 2-0 dla nas ogólnie. Zaraz zniszczymy im wieżę. I regeneracja jest po prostu super. Miałem tutaj leczenie, ale leczenie się mało sprawdza, bo mało leczy. I jak widzę, że podpalenie... O. Nie mogę paść. Nie na odcinku. Co ja robię? Co ja robię? Zbloczył mnie. Kurde, widzieliście? Dziadostwo. Nie dało się uciec nawet. I zmarnowałem przez przypadek teleport. Ale zaraz się zemścimy, bo tutaj Zyra ma mało HP. Ja wiem, ja nie jestem jakiś, nie wiem, pro. Ja gram dla zabawy właśnie w LoL'a. Nagrywam rzadko. Aktualnie próbuję wbić 30 poziom, żeby, <clears throat> uwaga, wejść do brązu. Nie wyjść, a wejść. Wszyscy chcą wyjść z tego brązu, a ja bym chciał wejść. Tak, on ma czwarty level i już ma takiego skilla? Dlaczego? Przecież on... O, jeszcze nie mogę go nawet sięgnąć. Czy mi się wydaje, czy Syndra ma jakiegoś skilla, co ma omdlenie? Chyba ma. Całkiem fajny. Pewnie słyszycie myszkę, mam nadzieję, że to was nie wkurzę. Mam nadzieję, że też nikt nie zapuka mi do drzwi i będzie Darek, chodź no tutaj na chwilę. Coś trzeba zrobić. Bo wiecie, jest święta, jest sobota wielkanocna. Byliście w ogóle poświęcić jajeczka? Ja byłem, jestem znowu niewyspany. Co ona ma tutaj takiego jakiegoś skilla? Trzeba się oddalać, bo widzę, że... O, wieża. Mógłbym się cofnąć po to tylko, żeby kupić...
Podpal się. No, KS, ale już przeżyję. Zaraz wrócę tutaj. Kupię sobie chyba kosę Staika, to się tak nazywa. Tak, Staika kosa. Od razu buty, żeby szybkość ataku też była jakaś odpowiednia. I lecimy z kolejną wieżą. Pam, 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 pam. Nie no, ogólnie powiem wam, że ostatnio trochę tych urfów pograłem. Na razie tylko jednego przegrałem, bo Lucian był po prostu zajebisty, naprawdę. Nigdy nie życzę wam takiego Luciana, żebyście mieli w drużynie. Po prostu podkładał się ewidentnie. Ja bym puścił ultra. Wiedziałem. A już nic nie będę pisał. Kto nie serii. Kata. Jak szaleć, to szaleć, że tak powiem, moi mili. Ze względu na to, że przeciwnicy są dzisiaj dosyć słabi. Jest 14 do 4, z czego na bocie załatwili nas bardzo nieładnie. O, teraz mi zakosiła. Okej, powietrze, odsunąć się. Nie. Zabiła go? Zabiła. Genialnie. Mam nadzieję, że wiecie, da się to oglądać ze względu na to, że no, na żywca się inaczej nagrywa. Sami dobrze wiecie, na żywca się nagrywa zupełnie inaczej niż by to człowiek chciał zrobić. O, tutaj już się jakiś nowy pojawił. To co, krwiopijca? Myślę, że krwiopijca to dobry wybór. On dostał dwa trupy, dziękuję. Jeszcze Zyrę. Dobra, już Zyrę się nie udało, ale ona teraz ma, o właśnie, plućkę. Plućkę. Znaczy pluje. Każdy wie, o co chodzi. Kto gra oczywiście. Sieje spustoszenie. Co? Prawa są po to, by je łamać? Jestem tego samego zdania, szczególnie czerwone światło.
To znaczy nie zawsze, ale... O, uciekaj, uciekaj. Że tak powiem, siejemy spustoszenie w dwójkę. Ja bym się wycofał na chwilę. Albo jeszcze tego ryżego się zabije. No, Syndra. Zdążę? A, zabiła ładnie. Smoka jeszcze ktoś zakosił. Dobra, teraz to ostrze sobie zrobimy. Mówię, to jest najlepszy tryb tutaj chyba URF, to jest jedyny z tych trybów, które mi się w LoLu podobają. Jeszcze był dobry ten, co było 6. Tylko jak on się nazywał? Master, co tu robisz? To nasze pole. I jakoś nam nie przeszkadza to, że ich tutaj jest po trzech, po czterech naraz. W ogóle. To ja? Ja, jupi. No i wszyscy teraz tu przyszli. Sio, sio mi stąd. Idę się zhealować trochę gdzieś tutaj. Są robaczki. Ktoś zabił. Tu są. Oczywiście też ktoś zabija. O nie, o nie, o nie, o nie. Wiedziałem, Ziggy mnie zabił. Ale mniejsza o to. Wiedziałem, że to się tak skończy. Mogę sobie kupić chyba to coś, co daje anioł stróż. Można, ale daruję sobie na razie. Czy mi się wydaje, czy tylko my tutaj tak zaszaleliśmy z tą wieżą? To teraz boty wszystkie będą tu szły tak naprawdę na nas. To idę tu trochę. W ogóle powiedzcie mi, jak to jest z tym, że wiecie, no oficjalnie jeśli się ma jedno, na przykład, nie wiem, bota czy topa, to się tylko na tym jednym gra. A wy chodzicie też tak czasem? Bo wiecie, to jest bardziej humanitarne. <laughs> A gry na boty tak trwają właśnie tak jak ta do 15 minut. Ale zabiłem. Bardziej mnie... Co mnie zabiło? On mnie niby zabił. A, no tak, bo dotykał. Ale... Każdy wie, jak było, wieża mnie zatukła. Czy on zadał więcej obrażeń? 28, a 72. No to wieża powinna mieć zaliczone, a nie bot.
I teraz Zyra go pociśnie.
Nie do powstrzymania.
Nie, nie pocisnęła. Ale teraz go pociśnie. No. O, nie, zabił, dał radę. Czy my tu mamy jakiegoś mopka, do którego mogę TP zrobić? Mogę. Że tak powiem, wracam na swoje tory. Zaraz pewnie tutaj nam wpadnie. O, właśnie ten pan. Co, i myślisz, że cię uratuje to? Aha. Może uratowało. Ale ciebie to nie uratował, Ryżu. 2 sekundy, dwie. Co mnie zabiło? Frankenstein. No tak czasem bywa, ale powiem wam, że 11 do 4 to i tak nie jest tak strasznie, szczególnie, że na głupotach padałem, tak jak tutaj na wieży, tutaj od Frankensteina, tutaj od też jakiegoś, albo tak jak na samym początku paść od kruka. To trzeba być mną, żeby się tak bawić. Dobra, co tu jeszcze możemy zrobić? Fajnie, że działające te, wiecie, heale z każdym tym rosną o procent. O, czyli tutaj tylko jeszcze... Nie. Co, dwie wieże zostały? Jedna wieża? Ta wieża została? To się tak zrobi. Nie zostanie żadna wieża. Jeszcze inhibitor. Robimy legendę? Tylko gdzie oni poszli? Tego nie lubię. Dobra, ten mi zakosił. <laughs> Czy kogoś jeszcze mamy żywego? Zyra. Przydałyby się minionki. Oczywiście to nie ja zabiłem, a szkoda. Okej, dzięki za oglądanie i dzięki za odcinek z Lola. Trzymajcie się ciepło, pa, pa.